I co, Filip, byłeś dzisiaj w Olsztynie?
Dawaj freestyle.
I co twojej siostrze końcowo się stanęło?
Dawaj Pablo, lecisz freestyle.
Nie no, coś tam nic tam nie się stało.
Musisz łyka Monstera wziąć.
Mm. Mm.
Elo.
Piję sobie tutaj Konga Stronga, tak się nazywa ta marka energetyka.
Konga Stronga.
Uuu.
To jest ten cały freestyle. Yo. Powiem ci tyle. Ja nie żyję na pokaz. Jestem prawdziwym freestylerem Polski. I powiem ci tyle, że no.
No.
No to tyle, co ci powiem.
<laughs> Polski!
<laughs> Ja jestem freestylerem z Polski.
<laughs>
Z Polski, kurwa.
Czekaj.
Free, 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 free.
Dobra, kurwa, lecimy.
Czekaj.
Tego typu.
Lecę sobie tego typu freestyle na
Freestyle.
Palam tutaj bardzo mocno.
najlepszym na świecie bitu. Powiem ci tylko tyle. Że jestem najlepszym, że latam tak wysoko jak motyle, a ty jesteś za mną w tyle i powiem ci tyle, że na dole jesteś.
Że chuj na pizdę.
Nara.
Uuu.
Mocny shit.
Teraz lecę jak motyle. Potem, kurwa, dostajesz z motylek essa.
Latam sobie jak motyle. Tak wysoko, że twoja dziunia robi mi tu lodzika swoim tyłem.
Że robię jej na czoko.
To jest fakt.
On, kurwa, robi mi loda dupą.
No i po... <laughs> Yeah. Dobra, jeszcze jedno mogę ci powiedzieć. Twój stary pali plastikiem w kominie. Jej.
Uuu.
W zimę.
O, ale to było mocne.
Dawaj, Szymon, teraz ty.
Nie.
No jak to nie?
Nie no, może Ja pierdolę, dobra we.
Bitches, wybór jest prosty.
Powiem Filipkowi tylko tyle, że jest łachmytą i chuj mu w dupę.
Dobra. Jo. Force bitches, wybór jest prosty.
Chuj ci w dupę, upierdolony łachmyto, bo cię rozjebie moim jednym hito.
Pytasz, czy jaram? Of course.
Yes, of course. Pytasz, czy jaram? Oczywiście, że jaram. Jaram tak dużo, że nie wiem, co gadam. Ja tam słyszę, ja będę z Jamaki bomba kla.
Nie pij wina, nie patrz jaki to jaki kurwa z ciebie dupańczyk.
Nawijam trzy, nawijam do sziszy kilogram ganji, tak się tu jara, tak się tu tańczy, my jaramy, kurwa, tak z Jamaki bomba.
A będę chodził na Muay Thai.
Ale czajcie, że on osobiście to pisał, kurwa, to jest niewiarygodne.
Elo.
<laughs> Daj Szczegiel, freestyle.
Klik, klak, głupia suko, patrz na nas.
Zabił cię Piotrek.
Dawaj.
S, S, freestyle.
Dawaj freestyle. Tylko ty freestyle się rymuje jakby co, nie? Tak ci przypominam, bo ty
Freestyle!
No dobra.
czasami lubisz o tym zapomnieć.
Freestyle, dziwka.
Ej, jajo w majonezie. Możesz mnie
Jajo w majonezie.
Twoja stara.
opierdolić w starym Czechosiedzie.
Jajo w majonezie, ty opierdalasz jego belę. Mm.
<laughs> Ale dobra.
Wiem.
Gramy w tego CS-a czy nie?
Ja gram w koszykówkę.
Gramy w CS-a grają typy, co mnie mają PNIS-a.
<laughs> Mają penisa. <laughs> Ja.
Polska to bitches, dobre sprawy.
Dobra.
Palę bongo z Kongo.
Uuu.
Balbongo, King Kongo, yo.
Kongo, yeah. Oh, yeah.
I twój ziomal pali krak.
Czekaj, coś jeszcze jest, się kończy na ongo.
Uuu, dobre.
Jego jest pierdolony wrak.
Tak jak mój ogon. Tak jak mój ogon.
Yeah. Nie wpierdalaj mi się w słowo, bo cię rozjebę w sekundę, lamusiaku pedełku.
Wongo, frajera. Nie mam pomysłów, ale pośpiewał.
Ej. Powiem ci tylko tyle.
Zajarałem blanta. Zajarałem blanta,
To nie planta.
Zajarałem blunt.
potem zajarałem blanta.
Potem kurwa leje Fanta. Potem
Zera blanta, to nie
Zajarałem blanta.
kurwa leci Fanta.
planta.
Ej. Potem kurwa leci freestyle.
Ze mną twoja dziwka.
Yo, ej. Dobre, dobre.
Potem Tikodina kupiłem i lina zarzuciłem.
Ty, a wiesz, że mam Tikodin? Biorę teraz Tikodin, kurwa.
Wow.
Masz Tikodi?
No, mam, ale kurwa ostatnie kilka tabletek, ale to i tak nam starczy na grama.
Jo. A nie, myślę, że
Grama
Syrop.
ten.
zrobimy.
Myślę, że syrop.
Ja się pytałem ostatnio tam obok Biedronki w galerii, czy mają Tikodin i mnie zwyzywało od szpunów. Nie wiem.
Syrop. Ja mam kurwa Tikodin w tabletkach.
No.
Nie no, syrop.
I
Syrop.
Fajnie.
Sprite'a.
Spróbował.
Pije Sprite'a, to nie Fanta.
Piliście lean?
Fioletowy kolor to znak.
Fioletowy kolor znaczy, że jest jazda.
Dobra. Twój stary jest na liścia, tak jak twoja cipcia, ej.
Piliście lean, halo. Dobra. Jesteś tak chujowy, że przedszkolak by pojechał z tobą jak szmata, kurwa.
A twoja stara robiła blanta cała zapłakana.
Uuu.
<laughs> Essa.
Cała zapłakana była twoja mama. Lecę tutaj dalej. Kurwa na przypale.
Spalam. Lecę sobie dalej, spalam sobie tutaj bardzo mocno nielegale.
<laughs>
Człowieku, ja cię nie słucham, jesteś niższą klasą społeczeństwa.
Bo cię wyrucham, S. <laughs>
Potem CBS mi na chatę wjechało i Blanta ze mną zajarało.
Stary. Stary, nie przetwarzasz tego protokołu, ja już z Neymarem w Paryżu w kasynie robiłem kaskę.
Uuu, dobre.
Potem Neymar <laughs> wpierdalał kokosa, kiedy waliłem w nosa.
<laughs>
Nie wylewaj żali z polskiej Bydgoszczy. O.
Bo cię chuj obszczy, o. <laughs> Kurwa.
A ten chuj to była maczuga, którą potem zajarałem.
Tabaluga. Uuu.
Jo, wow, ale kurwa, ale leci, ale leci.
Śmiechobatę ziółko brałem w kieszeń, potem ładowałem go.
Pizdę. Uuu.
<laughs> Wow.
Stary.
Sreberko zioło zawijać musiałem, potem blanta zwijałem i Peterowi wyjebałem. Esa.